Powiadają, że człowiek nie dowie się, co się w nim kryje, dopóki nie odbiorą mu wolności. Ciekawe, jak dobrze ty siebie znasz.
Więzień proszony do wejścia na platformę.
Skazany sześć dwa sześć. Morderca. Pirat. Zdrajca. Dzisiaj odchodzisz wolny. Ale jak się wkrótce dowiesz, nawet wolność ma swą cenę.
Skafander bojowy uszczelniony i zablokowany.
Będziesz nosił to więzienie ze sobą. Ten pancerz będzie twoją nową celą. Nie popełniaj błędów. Nadchodzi wojna, która przyniesie chwałę i okrucieństwo. Panie Findlay, korzystaj z wolności.
No, ileż można czekać?
W dzisiejszym wydaniu wiadomości także o konferencji prasowej zwołanej przez imperatora Arcturusa Mengska. Jej celem było upamiętnienie zakończonej ponad cztery lata temu wojny szczepów. Na miejscu była Kate Rockwell.
Imperatorze, zagrożenie ze strony zergów jest bardzo poważne, lecz zamiast dozbrajać naszą flotyllę, trwoni pan tryliony na ściąganie eksrebeliantów, takich jak Jim Raynor.
Jim Raynor stanowi obecnie jak najbardziej realne zagrożenie dla Dominium. To terrorysta i rewolucjonista, którego jedynym celem jest sianie niezgody i podburzanie społeczeństw w całym Wraz ze swą bandycką ferajną doprowadził do wybuchu powstań na sześciu planetach. Za to wielką ilość dominialnego sprzętu. Zapewniam was, że ten podły kryminalista zostanie ukarany. Już wkrótce.
To jeszcze nie koniec, wredny sukinsynu. Adiutancie, czy oddziały są gotowe?
Pańskie oddziały są gotowe i czekają na rozkazy, komandorze. Wczytuję dane taktyczne.
Dobrze. Najwyższa pora porządnie rozkręcić tę rewolucję.
Stacja Pograniczne Rubieże to centrum logistyczne Dominium na Marsarze. Podważenie kontroli Dominium nad tym miejscem poważnie zaszkodzi działaniom Mengska na całej planecie.
Raport sytuacyjny, adiutancie.
Dominium stworzyło centrum logistyczne na terenie miasta Pograniczne Rubieże. Miejsce to stało się bazą wypadową dla wszystkich operacji prowadzonych na Marsarze. Jakiś czas temu Dominium przesunęło część sił poza miasto, więc stacjonujące tam oddziały są nieco osłabione.
Czy mieszkańcy współpracują z Dominium?
Mieszkańcy pogranicznych rubieży są wrogo nastawieni wobec okupanta. Brakuje im jednak broni i dobrej organizacji, by podjąć walkę.
Jeśli zdołam wydrzeć kwaterę główną z rąk Mengska, to na długo osłabię jego pozycję na Marsarze. Przygotować statek. Dobra, chłopaki. Pokażmy miejscowym, że nie muszą bać się Dominium. Jaki jest plan? Czas.
Komandorze, samouczki video czekają na sprawdzenie.
Mnie liczyć. Rekieterzy... Zachować odstęp, oczy dookoła głowy. Ogarniać się, idziemy. Niezły plan. Czas zebrać się do kupy.
Nie idźcie tą drogą.
Rekieterzy rządzą. Czas zebrać się do kupy. Niezły plan. Rekieterzy rządzą.
Rozwalić ich!
Wydasz jakiś rozkaz? Co tam? Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć.
Obywatelu, obserwuj sąsiada. Odszczepieńcy sabotują postęp.
Komandorze, zniszczenie dominialnych holobordów pomoże wzniecić rebelię przeciwko Dominium.
Niezły plan. Mam już powyżej uszu gęby Mengska. Rozwalcie to! Możesz na mnie liczyć. Rekieterzy rządzą. Czas zebrać się do kupy. Niezły plan. Może... Gdzie podzieli się ludzie? Niezły plan. Do ataku. Czas zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą.
Czas.
Moi sąsiedzi, moja rodzina.
Zaczyna to cuchnąć. Niezły plan. Możesz na mnie liczyć. Czas zebrać się do kupy.
Komandorze, duża grupa wojsk Dominium zbiera się w centrum miasta.
Najwyższy czas zamówić tę specjalną przesyłkę, o której mówiliśmy wcześniej. Rekieterzy rządzą.
Czekałem na ciebie. Szeregu. Gotowy do akcji.
Co?
Dziękujemy za pomoc. Jesteśmy z tobą, Raynor.
Pracujcie ciężko, bądźcie dumni. Musimy się poświęcać ku chwale Dominium.
Możesz na mnie liczyć. Rekieterzy rządzą.
Rozwalić!
Żadna ofiara nie jest zbyt duża, jeśli w grę wchodzi bezpieczeństwo naszych społeczności.
Niezły plan. Rekieterzy rządzą. Czas zebrać się do kupy. Niezły plan. Czas zebrać się do kupy.
O waszą wolność trzeba walczyć.
Możesz na mnie liczyć. Nie wygląda to za różowo. Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć. Niezły plan. Możesz na mnie liczyć. Niezły plan. Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć. Rekieterzy rządzą. Czas zebrać się do kupy. Niezły plan. Możesz na mnie liczyć. Nareszcie, miejscowi.
Stać! Chronić naszą wolność? Tej wolności nie zostało za dużo.
Mamy zbiega.
Strzelają do cywili! Wkraczamy do akcji! Rekieterzy rządzą. Czas zebrać się do kupy. Do pieprznej. Zgoptyki. Do ataku. Mengsk kiedyś za to odpowie.
Dziękujemy, Raynor. Wiedzieliśmy, że nie zapomnisz o nas.
Na posterunku przetrzymywanych jest więcej ludzi.
Zajmę się nimi. Niezły plan. Zaliczę. Czas zebrać się do kupy.
Szeryf Raynor, dawno cię nie było w tej okolicy.
Jesteśmy z wami, rekieterzy.
Niezły plan. Możesz na...
To teren zastrzeżony. Jesteście aresztowani, buntownicy.
Osłaniamy cię, Raynor.
Możesz na mnie liczyć. Dopieprzmy im. Niezły plan. Możesz na mnie liczyć. Do ataku. Czas zebrać się do kupy. Zabójcze.
Myślałam, że nie da się z nimi walczyć. Myliłam się.
Teraz dysponujecie bronią oraz środkami, by prowadzić walkę. Pamiętajcie, że Mengsk może was zniewolić tylko wtedy, gdy mu na to pozwolicie.
Wiesz, jak na najbardziej poszukiwanego człowieka w sektorze, bardzo łatwo cię znaleźć. Musiałem zobaczyć to na własne oczy. Mały Jimmy Raynor, bohater ludu.
Tychus Findlay. Niezły strój.
Zwarty i gotowy.
Słyszałem, że wrzucili cię do zamrażary. Dostałeś dożywocie. I co? Wyszedłeś za dobre sprawowanie?
<laughs> Zgadza się, bracie. Zostałem wzorowym obywatelem.
Czemu zatem zawdzięczam wizytę?
Przychodzę z przyjacielską ofertą biznesową. Orientujesz się w ogóle, co tu porabia Dominium?
Domyślam się, że zaraz mi powiesz.
Bawią się w wykopywanie obcych artefaktów, przyjacielu. Twój dobry znajomy Mengsk dostał fizia na ich punkcie, a ja znam kogoś, kto zapłaci furę szmalcu za każdy taki artefakcik, który uda nam się wyswobodzić z rąk Dominium.
To propozycja nie do odrzucenia. Mam rację, Tychusie?
No to umowa stoi. sześćdziesiąt czterdzieści.
siedemdziesiąt trzydzieści. Te siedem dych dla mnie. Czuję, że wracają stare czasy.
Jak kiedyś. To wygląda na nowe. Tym się zajmujesz, Jimmy?
Ludzie w tych okolicach są gotowi do walki przeciwko Mengskowi. Chyba potrzebowali po prostu małego bodźca.
A więc wciąż traktujesz całkiem serio tę całą rewolucję.
Każdy potrzebuje jakiegoś hobby. Sara, to był najgorszy dzień w moim życiu. Powinienem tam być. Czasem myślę sobie, że lepiej byłoby, gdybyś tamtego dnia zginęła.
Kłania się Państwu Donny Vermillion na żywo ze studia U N N na Korhalu. Mamy dla Państwa szokującą informację. Oddajmy głos Kate Lockwell, która znajduje się w tej chwili na jednej z obrzeżnych planet Marsarze. Kate?
Dziękuję, Donny. Rebeliant Jim Raynor powraca w wielkim stylu. Jego grupa zaatakowała magazyn Dominium zlokalizowany niedaleko pogranicznych rubieży. Skradziono broń, a następnie rozdano ją okolicznej ludności.
Kate, domyślam się, że tamtejsza ludność przejmuje się, że po okolicy grasuje groźny przestępca.
Szczerze powiedziawszy, Donny, osoby, z którymi rozmawiałam, wydawały się pełne entuzjazmu.
Dziękujemy, Kate. Tylko w U N N Jim Raynor sterroryzował ludność Marsary. Po przerwie, czy twoje dziecko zażywa stymulanty?
Gadaj zdrów. Ja się dopiero rozkręcam.
Tak z czystej ciekawości. Jak się wyrwałeś?
Wydostałem się z kriozamrażarki, kiedy transportowali mnie do Nowego Folsom. Gołymi rękami zabiłem chyba z dziesięciu strażników.
<laughs> Tak, już słyszałem. Opuściłeś jednak ten fragment, w którym chodziłeś po wodzie i zwiałeś z córką naczelnika.
Tylko nie tym tonem, chłopcze. Słyszałem sporo o tej twojej wielkiej walce o wolność, kiedy mnie nie było. Co się stało, Jimmy? Bój o prawdę i sprawiedliwość stał się dla ciebie zbyt ciężki?
Jeszcze nie skończyłem. I obiecuję ci, Mengsk zostanie załatwiony.